Pierwsza połowa XIX wieku. Na świat przychodzi wyczekiwany długo męski następca tronu Wielkiej Brytanii. I sam ten fakt powinien spowodować wielką radość. Jednak wcale tak się nie stało. Zobaczmy, jak wyglądało dzieciństwo naszego dzisiejszego bohatera, przyszłego króla Edwarda VII, księcia Alberta, księcia Walii. Zacząć należy w ogóle od tego, w jakich okolicznościach na świat przychodzi nasz dzisiejszy bohater, czyli książę Bertie, ponieważ tak go właśnie nazywano, książę Walii. Otóż na tronie zasiada młoda, energiczna królowa Wiktoria. Naród jest pełen nadziei, tym bardziej, że zapowiada się, że rządy królowej Wiktorii będą wyglądały zupełnie inaczej niż rządy jej zblazowanych, sflaczałych poprzedników, którzy myśleli tylko o własnej przyjemności i którzy, co najważniejsze, nie byli w stanie dać Wielkiej Brytanii następcy tronu. Kiedy więc królowa Wiktoria rodzi syna, naród wpada w euforię. Niestety sytuacja nie wygląda tak samo, jeśli chodzi o samą królową Wiktorię. Książę Albert Edward, ponieważ takie imiona otrzyma, przychodzi na świat 9 listopada 1841 roku. Jako drugie dziecko, ale pierwszy syn pary królewskiej, królowej Wiktorii i jej męża księcia Alberta. Wcześniej na świat przychodzi dziewczynka, która otrzymuje imię po mamie, Wiktoria, no ale oczywiście z wiadomych przyczyn ona nie jest rozważana w kategoriach następczyni tronu, ponieważ para cały czas ma nadzieję na to, że doczeka się kolejnego dziecka. Ogólnie Wiktoria, mała Wiktoria przychodzi na świat bardzo szybko po ślubie swoich rodziców ku ogromnemu niezadowoleniu królowej Wiktorii, która przez to nie ma czasu nawet nacieszyć się swoim mężem. Wiktoria bardzo źle znosiła ciążę, tak jak to opowiadałam w odcinkach poświęconych właśnie tej postaci. Przede wszystkim źle się czuła, ale bardzo źle znosiła również taką bezczynność, która z ciążą się wiązała. Nie podobało jej się, że musi odejść od swoich obowiązków i musi przekazać je innym, w tym własnemu mężowi. I ciąże zawsze nastrajały ją bardzo depresyjnie. Mówi się nawet o tym, że właśnie królowa Wiktoria była przykładem depresji poporodowej, którą przeżywała i to wielokrotnie, ponieważ tych dzieci miała dużo i jej stosunek do rodzenia dzieci, do bycia w ciąży nigdy się nie zmienił.
I właśnie kiedy narodziła się mała Wiki, kiedy Wiktoria w zasadzie liczyła na to, że może teraz będzie czas na to, by nacieszyć się mężem i małżeństwem i tym jednym dzieckiem, które wystarczyłoby jej za cały świat, okazało się, że Wiktoria po raz kolejny jest w ciąży. Zaledwie kilka miesięcy po urodzinach właśnie małej księżniczki Wiktorii. To ogromnie ją wkurzyło, była zła, była bardzo smutna, dawała temu bardzo wyraźnie wyraz, że jest niezadowolona z powodu tego, iż po raz kolejny jest w ciąży. I przez całą ciążę właśnie była bardzo ponura. Nie ma się więc co dziwić, że w sumie tego dziecka nie przywitała na świecie z jakąś wielką radością. Mimo że często mówi się, że kobieta jest w ciąży, niezadowolona, kiedy dziecko przychodzi na świat, to całe niezadowolenie mija, pozostaje tylko miłość rodzicielska. Tak nie było w przypadku królowej Wiktorii, która, jak sobie obejrzycie odcinek o niej, sama miała zwichrowane dzieciństwo, więc w pewnym sensie nie potrafiła dać tej miłości swoim dzieciom. Narodziny tego chłopca więc przyjęła bardzo chłodno, tym bardziej, że poród był bardzo trudny, dziecko było wyjątkowo duże, więc istniało zagrożenie, że królowa Wiktoria porodu nie przeżyje. O ile jednak rodzice z narodzin syna nie byli może szczególnie zadowoleni, o tyle naród miał absolutnie odmienne nastroje. Ludzie niesamowicie się ucieszyli, że na świat przyszedł syn, że przyszedł następca tronu, ponieważ było wiadomo, że w tym momencie sukcesja jest zapewniona. Oczywiście, o ile dziecko przeżyje okres dzieciństwa, no ale mówimy już o XIX wieku, gdzie wciąż śmiertelność wśród dzieci była duża, ale to już nie było to samo, co na przykład w średniowieczu. Ludzie się bardzo cieszyli, wylegli na ulicę, wszyscy demonstrowali swoją radość z powodu narodzin małego Bertiego, tym bardziej, że osądzono bardzo szybko, już dziecko jest prześliczne. Takie były opinie osób, które widziały małe dziecko zaraz po porodzie, że jest prześliczny, wygląda zdrowo, zresztą bardzo zdrowo się rozwijał. Panie, które opiekowały się nim w żłobku, mówiły, że jest pogodnym i radosnym dzieckiem. Nie marudził, nie płakał, był bardzo posłuszny. Dla Wiktorii jednak to było za mało. On miał być ideałem. Podobnie jak córka, która otrzymała imię po niej, miała być idealna, tak samo Albert, imię ojca, imię dla Wiktorii ucieleśniające ideał mężczyzny, ideał męża stanu, ideał ojca, ideał męża, miało jakby zwiastować to, jaką osobą będzie Bertie. A tak naprawdę, w mojej opinii, po prostu naznaczyło Bertiego ciągłym gonieniem za niedoścignionym ideałem, a poza tym wątpliwym ideałem, jak się możemy przekonać, jeżeli obejrzycie odcinek właśnie o królowej Wiktorii. W każdym razie Wiktoria na każdym kroku chciała, aby mały Bertie był taki sam jak jego ojciec. Zresztą nie dawała mu o tym zapomnieć nawet przez chwilę, cały czas powtarzając mu, że ojciec jest ideałem i że ma iść w jego ślady.
To musiało nieźle wichrować psychikę małego dziecka, któremu nie pozwolono być sobą, bo musiał być kimś innym, kimś, kto jest idealny. Kiedy mały Bertie wszedł w wiek taki wczesnoprzedszkolny, został odesłany do takiego pałacowego oczywiście przedszkola, w którym towarzyszyła mu jego siostra Vicky. Vicky była pod każdym względem przeciwieństwem Bertiego. Przede wszystkim była nieprawdopodobnie bystra i zdolna. Bardzo szybko nauczyła się mówić, bardzo szybko uczyła się pisać, czytać, doskonale szła jej nauka języków obcych i była w ogóle takim wulkanem energii, już pomijając fakt, że była oczywiście ukochanym dzieckiem księcia Alberta. Książę Albert potrafił spędzać z nią godziny na rozmowach, uważał, że jest bardzo inteligentna i widział ją w zasadzie jako idealną kandydatkę na następczynię tronu, co oczywiście było wykluczone z racji tego, że właśnie był Bertie. No a Bertie, no cóż, Bertie przy siostrze wydawał się być przygaszony, nadzwyczaj spokojny, aż tak niezdrowo spokojny, wycofany. Bardzo długo nie mógł nauczyć się mówić, bardzo miał problemy z takimi podstawowymi rzeczami. Pisanie, czytanie przychodziły mu z ogromnym trudem. Dlatego też po jakimś czasie, kiedy obserwowano rodzeństwo bawiące się wspólnie, jacyś bardzo mądrzy ludzie doszli do wniosku, że Bertie jest po prostu opóźniony w rozwoju. I tak też na początku go diagnozowano, co było zresztą druzgocącą diagnozą dla księcia Alberta i królowej Wiktorii, ponieważ ten opóźniony w rozwoju rzekomo dzieciak miał być kimś, kto w przyszłości będzie rządził krajem. Dlatego przez bardzo długi czas w ogóle wszelkie informacje na temat małego księcia były trzymane w ścisłej tajemnicy, ażeby jego tak zwana ułomność nie wyszła na jaw. Kiedy Bertie nauczył się już trochę mówić, kiedy trochę podrósł, niestety kolejne negatywne, powiedzmy, cechy, czy też jakieś znamiona tego, jak był traktowany w porównaniu na przykład z siostrą, zaczęły wychodzić na jaw. Jedną z tych cech było na przykład to, że Bertie się jąkał, co zresztą, jeżeli troszeczkę śledzicie historię rodziny królewskiej, wiadomo, że jest w pewnym sensie taką rodzinną skazą. Przecież król Jerzy VI też niesamowicie się jąkał. I tutaj to jąkanie Bertiego z całą pewnością wynikało z faktu, że był tak wychowywany. To było po prostu na tle nerwowym. Natomiast uważano, że jego jąkanie jest kolejną cechą, która świadczy o tym, że jest opóźniony w rozwoju. Dodatkowo Bertie zaczął wykazywać ogromny temperament i to wcale nie taki pozytywny, tylko wręcz przeciwnie. Miewał niesamowite napady złości, agresji, niekontrolowane wybuchy gniewu, płaczu i to tak wyczerpujące, że po takim wybuchu kompletnie nie był w stanie niczego robić, był po prostu wycieńczony. A te wybuchy powodowane były takimi drobnymi rzeczami.
Jednak kiedy zaczął się jąkać, jego siostra zaczęła wykorzystywać tę sytuację przeciwko niemu i jako dziecko po prostu go przedrzeźniała, co powodowało kolejne ataki złości Bertiego, a to z kolei wiązało się z faktem, iż Bertie był karany za swoje występki, za swoje złe zachowanie. Nikt nie zastanawiał się nad tym, że po pierwsze to karanie powoduje, że koło się zamyka i powstaje taki łańcuch zdarzeń, który prowadzi do tego, że im bardziej jest karany, tym gorzej się zachowuje. To jeszcze oczywiście nikt nie śmiałby nawet podejrzewać, że całe to zachowanie spowodowane jest przez jego wspaniałą i idealną siostrę Vicky. W każdym razie dzieci były karane i to surowo. W ruch szła dyscyplina, kiedy było trzeba i oczywiście wiadomo, kto był najczęściej tą dyscypliną karany. Oczywiście Bertie. Sytuacja zaczęła wyglądać jeszcze gorzej, gdy przyszedł czas na naukę szkolną, ponieważ przede wszystkim dzieci zostały poddane nieprawdopodobnemu rygorowi. I tak jak w czasach przedszkolnych, również w czasie szkolnym Bertiemu towarzyszyła siostra Vicky. Mimo że na świat przychodziły kolejne dzieci, to tamte dzieci wchodziły w wiek przedszkolny, a Vicky i Bertie byli nauczani razem. I to po raz kolejny zadziałało na niekorzyść naszego bohatera, ponieważ w porównaniu z siostrą po raz kolejny wypadał blado. Vicky robiła nieprawdopodobne postępy i wszyscy nauczyciele mówili, że jest niesamowicie zdolna. Zresztą przypisywano to, że jest taka zdolna właśnie jej ojcu, od którego rzekomo miała to odziedziczyć. Albert był bowiem osobą wszechstronnie wykształconą, a w dodatku zainteresowaną absolutnie wszystkim. I Vicky po nim przejęła ten rodzaj inteligencji, wiedzy i intelektualizmu. Przeciwnym wypadkiem był oczywiście Bertie, który jak coś mu się podobało, bardzo lubił się tego uczyć, to go wciągało, ale jeżeli czegoś nie lubił, natychmiast go to nudziło i potrafił nawet zasnąć na lekcjach. Zresztą jego ojciec tak bardzo kpiąco, moim zdaniem niesamowicie nieprzystająco do ojca, mówił, iż Bertie odziedziczył umysłowość i musiał odziedziczyć ją po Stuartach, no bo przecież wszyscy pozostali jego przodkowie od tamtego czasu są już Niemcami, więc na pewno nie jest niemiecka strona, tylko właśnie ta szkocka strona Stuartów, która ma decydować o tym, że jest taki ociężały umysłowo. Ku zaskoczeniu Bertie doskonale radził sobie z niemieckim. I tutaj taka informacja, która może Was zaciekawić, że wówczas na dworze bardzo często królował język niemiecki, ponieważ zarówno Wiktoria, której matka była Niemką, a ojciec pochodził z niemieckiej rodziny królewskiej, to znaczy z rodziny królewskiej brytyjskiej, ale o niemieckich korzeniach, doskonale mówiła po niemiecku. No Albert był Niemcem, więc oni bardzo często między sobą porozumiewali się po niemiecku.
I właśnie Bertie świetnie sobie z niemieckim radził. Gorzej trochę szło mu z angielskim, co zresztą do końca życia niektórzy mu wypominali, ponieważ w jego wypowiedziach, nawet bardzo późnej już dojrzałości, słychać delikatny niemiecki akcent, którego nie udało mu się wyzbyć, mimo że brał wiele lekcji angielskiego. Z czasem zaczął również uczyć się francuskiego, który początkowo go nie zainteresował, ale później z czasem, kiedy Bertie coraz bardziej też zakochiwał się w samej Francji, sprawiało mu nauka francuskiego ogromną przyjemność i jakby próbował w dorosłości nadrobić te braki, które powstały w jego dzieciństwie. Ku ogromnemu niezadowoleniu księcia Alberta Bertie najczęściej odmawiał nauki katechizmu, nie cierpiał tego i za każdym razem, kiedy miał uczyć się katechizmu, dostawał ataków szału. Niezależnie od tego, w jaki sposób byśmy o Bertim nie opowiadali, jedno jest pewne. Wówczas chyba najbardziej przerąbana praca na dworze to była praca nauczyciela małego księcia. Przede wszystkim była to praca niezwykle wymagająca, ponieważ zarówno Albert, jak i Wiktoria, bardziej Albert jednak, kładli nieprawdopodobny nacisk na edukację dzieci, więc nadzorowali na bieżąco wszystkie postępy, które robiły ich dzieci. Taki nauczyciel jednak przede wszystkim musiał mierzyć się z temperamentem księcia, który niestety pogarszał się wraz z wiekiem. Bertie coraz częściej dostawał ataków złości, wyzywał, rzucał różnymi przedmiotami w nauczycieli, zwłaszcza wtedy, kiedy kazano mu się uczyć czegoś, czego nie chciał. Jednak miał nauczyciela, który wykazał na tyle dużą cierpliwość, aby te wszystkie złe okresy przetrzymać i znaleźć w jakiś sposób wspólny język z małym księciem. Pan nazywał się Birch i był rzeczywiście takim przykładem nauczyciela bardzo cierpliwego. On wiedział, co chce uczynić i zależało mu bardzo na dobru chłopca, bardziej niż na dobrych stosunkach z Wiktorią i Albertem, co niestety spowodowało, że w 1852 roku został odprawiony ku ogromnej tragedii małego księcia, ponieważ Bertie niesamowicie przywiązał się do swojego nauczyciela i była to taka bliska mu osoba, którą miał ze swojego otoczenia stracić. Albert i Wiktoria nie to, że nie cenili Bircha, po prostu uważali, że nie należy się przejmować za bardzo tym, co czuje i myśli chłopiec. Ważne jest nastawienie na cel, a celem ma być to, żeby zdobył jak najlepszą edukację, niezależnie od tego, jak on sam się wobec tego czuje. Wkrótce więc miejsce Bircha zajął bardzo nudny jak flaki z olejem nauczyciel o nazwisku Gibbs, który co prawda przyjął swoją rolę Z taką nawet radością, ponieważ przedstawiono mu małego księcia, który zachowywał się bardzo grzecznie i kulturalnie, ale wkrótce okazało się, że to tylko pozory. Kiedy tylko Gibbs zaczął nauczanie, Bertie natychmiast pokazał rogi i w ruch poszły nawet kamienie, różnego rodzaju kije, książki i wszystkie inne rzeczy oraz najgorsze wyzwiska, jakie możemy sobie tylko wyobrazić. Dlatego na pewno taka praca była niezwykle wymagająca, tym bardziej, że tak naprawdę trudno było małego księcia zdyscyplinować, ponieważ oczywiście Albert i Wiktoria wyrażali zgodę na to, by dziecko było dyscyplinowane, ale też nie mogło to przekraczać jakichś granic, ponieważ to oni byli od tego, aby karać Bertiego, na przykład właśnie za pomocą dyscypliny bądź różnych innych kar, odbierania mu rzeczy, które lubi. Zresztą prawda jest taka, że ta nauka to był po prostu wojskowy dryl. Dzieci uczyły się od rana do wieczora, codziennie poza niedzielą, ale w niedzielę był kościół, było odrabianie lekcji, więc tak naprawdę każdy dzień zajęty był obowiązkami. I była to nauka rzeczywiście przeróżnych rzeczy. Nie było zbyt długich przerw, nie było jakiegoś czasu na zabawę, po prostu cały dzień to były książki i wkuwanie, ponieważ wówczas taka była głównie metoda nauczania. Rzadko kiedy kto myślał o tym, że dziecko powinno coś zrozumieć. Chodziło o to, że ma się nauczyć, a czy nie rozumie, czy rozumie, to już nikogo nie interesowało. Możemy sobie więc wyobrażać, że taki chłopiec po prostu czuł się przytłoczony tym wszystkim, ponieważ myślę, że nawet jak dla dorosłego byłoby tego po prostu zbyt dużo. Pojawiły się też innego rodzaju problemy. Mały Bertie był do tego stopnia nieobliczalny i rodzice do tego stopnia nie ufali mu w sytuacjach publicznych, że odkładano cały czas jego taki publiczny debiut. Jako następca tronu w zasadzie powinien towarzyszyć swoim rodzicom przy różnych okazjach, ale obawiano się, że w czasie jednej z takich okazji na przykład może się o coś rozgniewać i skompromitować siebie oraz całą rodzinę, więc po prostu w pewien sposób izolowano go od wszelkich publicznych wydarzeń, jednocześnie nie dając mu szansy na to, by zaczął się powolutku przygotowywać do roli, jaką tak naprawdę przygotowało już dla niego życie, czyli do roli przyszłego króla. Ponieważ im szybciej zostałby wdrożony w to, jak to wygląda, na pewno dużo łatwiej byłoby mu się w tej całej sytuacji odnaleźć. Tymczasem wciąż czekał na ten moment, kiedy rodzice zechcą go wtajemniczyć w całą sytuację, ponieważ obawiano się, że niestety nie uda mu się nad sobą zapanować. W całej tej sytuacji i otoczce bacznej obserwacji dzieci, ponieważ to były trochę jak takie chomiki w klatce, które obserwowano, książę Albert codziennie otrzymywał raporty na temat tego, jak radzi sobie jego syn. Czytał wszystkie jego zadania matematyczne, jego wypracowania, a nawet jego pamiętnik. I oczywiście nigdy nie było powodu, aby małego Bertiego pochwalić za cokolwiek. Zawsze za to były powody do tego, by go karcić, by go krytykować, by okazywać, jak bardzo jest rozczarowujący.
A presja była ogromna, ponieważ dziecko miało być dobre absolutnie we wszystkim. Nikt nie patrzył na to, czy on ma swoje ulubione przedmioty, czy jest coś, czego woli się uczyć bardziej niż czegoś innego. Miał być dobry we wszystkim. A nauka była niesamowicie szeroka. Przez fizykę, matematykę, kładzenie cegieł, sport, ponieważ na przykład jazda konna czy pływanie również wchodziły w zakres edukacji. Oczywiście nauka języków, literatura, absolutnie wszystko. I we wszystkim tym on miał być dobry. A wszyscy wiemy, że nikt z nas nie może być dobry we wszystkim, więc trudno było tego oczekiwać od małego, zagubionego chłopca. Przyszedł jednak moment, w którym Bertie musiał w końcu zacząć bywać. I w pewnym sensie było to zrealizowanie jego własnego takiego zainteresowania i własnych potrzeb, ponieważ nikt w sumie nie przyjrzał się mu na tyle, mimo ciągłej obserwacji, aby zauważyć, że ma niesamowitą ciekawość świata. Wszystko, co wiązało się z tym, co jest na zewnątrz, co jest poza pałacem, było dla niego fascynujące. Kiedy była wystawa światowa w Londynie, on był zafascynowany wszystkim i to im bardziej to się wiązało z tymi dalekimi krajami, tym lepiej, to go po prostu pasjonowało. Ogólnie wszystko, co było poza pałacowymi murami, było pociągające i dawało mu taką nutkę nowości, a może też szansę na to, by się od tej pałacowej rutyny, która go tak mierziła, uwolnić. I wkrótce przyszła okazja ku temu. W sierpniu 1855 roku, w wieku 13 lat, Bertie udał się w podróż z królową Wiktorią na zaproszenie cesarza Napoleona III do Paryża. I to był moment, kiedy on jakby wszedł w zupełnie inny świat. Po pierwsze, Paryż go zachwycił. Zachwyciło go wszystko. Budynki, miejsca, widoki, ludzie, pięknie poubierane kobiety, dwór. Był u grobu Napoleona I, więc takie zderzenie z taką prawdziwą historią, z takim prawdziwym bohaterem było dla niego czymś niesamowitym. Było ważne dla niego również to, że w pewien sposób był samodzielny, to znaczy były pewne wydarzenia, kiedy brał w nich udział sam i był traktowany jak normalny, dorosły człowiek, z którym można porozmawiać, a nie jak niedorozwinięte dziecko, które non-stop zawodzi swoich rodziców. Zresztą ludzie, którzy go poznali wówczas również, po raz kolejny ich opinia się różniła od tego, co myśleli na jego temat jego właśni rodzice. Ponieważ tak jak był mały, Wiktoria uważała, że jest brzydkim dzieckiem, wszyscy mówili, że jest śliczny. Tak samo w czasie chociażby tej właśnie wyprawy, jedyna taka opinia, która może mówić o tym, jaką osobą był Bertie, to jest opinia, że był dzieckiem, które ma swoje zdanie. Ale jednocześnie zachowywał się bardzo kulturalnie, bardzo grzecznie, wysłuchiwał, zabierał głos wtedy, kiedy miał zabrać głos. Nie było żadnych oznak nieposłuszeństwa. I właśnie to jest takie znamienne w tym wszystkim, że wcale jego zachowanie nie było być może spowodowane tym, że on jest złym dzieckiem.
Ale była to chęć może zwrócenia na siebie uwagi, tym bardziej, że we Francji pozwolono mu zostać trochę dłużej z jego siostrą, bez rodziców. I kiedy cesarzowa Eugenia zapytała go, czy nie boi się, że mama będzie za nim tęskniła, Bertie z rozbrajającą szczerością odpowiedział, że jest ich dużo przecież i mama ma inne dzieci i wcale nas nie potrzebuje. To było bardzo bolesne stwierdzenie, ale on tak naprawdę myślał, że jest niepotrzebny. I dlatego tak dobrze czuł się wtedy, kiedy był bez rodziców, ponieważ nie tylko nie tęsknił za nimi za bardzo, ale również przede wszystkim nie tęsknił za pałacowym drylem i za nauką, której nienawidził. Dlatego kiedy powrócił z Paryża, zakochany absolutnie w tym mieście, zresztą ta miłość nigdy mu nie minęła, jego ataki gniewu i agresji nasiliły się jeszcze bardziej. Bertie po powrocie z Paryża był jakby wrócił z innego świata. To znaczy, jeżeli jesteśmy w klatce całe życie, to nie rozumiemy wolności i jej nie znamy. Ale jeżeli wyjdziemy z klatki na chwilę na wolność, a potem ktoś nam każe do tej klatki wrócić, to nigdy nie jesteśmy w stanie już do tej klatki wrócić tacy sami. I tak samo było właśnie z Bertim. Powrót do tak zwanej rzeczywistości po pobycie w Paryżu był dla niego niesamowicie trudny i jego ataki agresji jeszcze bardziej się nasiliły, jego złe zachowanie jeszcze bardziej się nasiliło. Coraz częściej był właśnie posądzany już teraz nie o to, że jest opóźniony, ale dostrzegano w nim takie złe cechy jego poprzednika, króla Jerzego IV, który był również takim dzieckiem trudnym i później okazał się być bardzo złym królem. Zresztą możecie sobie to obejrzeć w odcinku poświęconym właśnie Jerzemu IV. I bardzo często właśnie próbowano się doszukiwać takich złych cech. Podobnie jak w Wiktorii przecież swego czasu szukano objawów szaleństwa, które miał również król Jerzy III. Tak samo było właśnie z Bertim. Nikt się nie zastanawiał nad tym, że jest to po prostu bardzo uczuciowy chłopak, któremu nie dane jest nawet na kogokolwiek przelać uczuć, ponieważ na przykład uwielbiał, bo to były jedyne momenty, kiedy mógł spędzać czas ze swoją mamą i jeść na przykład niedzielny obiad. I wówczas Wiktoria w ogóle z trudem znosiła obecność dzieci, więc dzieci za bardzo nie miały prawa nawet się odzywać. Dlatego Bertie z całych sił starał się jak mógł, żeby zachowywać się dobrze, żeby zasłużyć na pochwałę. Oczywiście nigdy na tę pochwałę nie zasłużył, ale za każdym razem bardzo trzymał nerwy na wodzy, aby nie powiedzieć, nie zrobić czegoś głupiego. Tym bardziej, że rodzice przyjęli taką taktykę, że jeżeli robi coś głupiego, robi coś źle, to nie należy mu powiedzieć na przykład, że zrobił źle i pokazać, jak powinien zrobić dobrze, tylko zawstydzano go, tak w pewien sposób wyśmiewano się z niego, co miało spowodować, że więcej tego nie zrobi. Możemy sobie tylko wyobrazić, jakie dewastujące te metody wychowawcze były dla psychiki dorastającego chłopca. I rzeczywiście, tym bardziej, że wszyscy, których kochał, tak jak Birch, później siostra Vicky, z którą z czasem jego stosunki się poprawiły, wyjechała do Niemiec, by tam wyjść za cesarza.
A w końcu jego młodszy brat Alfred, z którym uwielbiał spędzać czas, wszyscy zostali mu odebrani. Alfreda odizolowano od Bertiego, twierdząc, że to jest dla dobra ich obu, ponieważ lepiej będą się rozwijać oddzielnie. A Bertie bardzo kochał swojego brata i to była dla niego kolejna strata, którą poniósł. Co jednak znamienne, w dalszym ciągu opinie rodziny różniły się bardzo od tego, co myśleli o Bertim obcy ludzie, tacy ludzie postronni, którzy dopiero go poznawali. Ponieważ on wchodził w ten świat dworski, coraz częściej gdzieś z rodzicami się pojawiał albo ktoś ich odwiedzał i poznawał coraz więcej osób. I naprawdę z wielu historycznych źródeł i informacji o tym, jak go postrzegano, wynika informacja o tym, że wszyscy postrzegali go jako grzecznego i miłego chłopaka, który jest bardzo kulturalny. I na pewno był dzieckiem i później nastolatkiem o dwóch twarzach, z których wydaje mi się, że po prostu ta dobra twarz wychodziła na światło dzienne wtedy, kiedy okazywano mu zainteresowanie i sympatię. Natomiast jego ataki złości były przeznaczone dla osób, które po prostu traktowały go obojętnie. I on próbował wywołać jakiekolwiek uczucia. Jeżeli już nie mógł wywołać miłości, to może chociaż nienawiść, może chociaż gniew, ale byle nie była to taka obojętność, jaką był przez całe życie otoczony. W 1858 roku postanowiono jakby zmienić tryb jego edukacji i odizolować go na kilka miesięcy od świata. Zamknięto go w takim domu, posiadłości w parku Richmond wraz z nauczycielami oraz z trzema dżentelmenami, którzy mieli służyć mu za takich asystentów, ale jednocześnie taki przykład, jak powinien wyglądać i zachowywać się prawdziwy dżentelmen, ponieważ ta misja miała polegać na tym, iż z Bertiego należało uczynić pierwszego dżentelmena Wielkiej Brytanii. O dziwo, już jeden taki był, przynajmniej taki, który o sobie tak mówił i był to właśnie król Jerzy IV, oraz prawdziwego księcia, prawdziwego następcę tronu z prawdziwego zdarzenia. Czyli krótko mówiąc, trzeba było Bertiego włożyć w takie ramy, żeby wsadzić nieokiełznanego, a wyciągnąć ułożonego, kulturalnego młodzieńca. To była niezwykle trudna misja. Czy się powiodła? Dowiemy się w następnym odcinku Wyspy Historii. Moi drodzy, przede wszystkim, jak zawsze, gorąco Wam dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę, subskrypcje i każdą Waszą reakcję na moje poprzednie filmy. Bardzo dziękuję w ogóle za to, że jesteście i że ten kanał cały czas ma sens i dzięki Wam naprawdę chce mi się to robić coraz bardziej. Oczywiście tradycyjnie serdecznie dziękuję moim wspierającym, ponieważ dajecie mi taką szansę na rozwój i też dzięki Wam mogę myśleć o jakichś kolejnych etapach rozwoju kanału. Także naprawdę bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. Jestem Wam niezwykle wdzięczna i oczywiście jeśli macie ochotę wesprzeć kanał Wyspa Historii, to zapraszam serdecznie. Możecie to zrobić za pomocą serwisu Patronite bądź za pomocą guzika Wesprzyj właśnie tutaj na YouTube.
Moi drodzy, serdecznie również dziękuję Wam i zapraszam jednocześnie tych, którzy jeszcze nie zajrzeli, na moje konto na Instagramie. Możecie śledzić tam różne ciekawostki, informacje, ciekawe daty, opowieści o różnych ludziach, także zapraszam, jeżeli macie ochotę, to wpadajcie. I teraz takie ogłoszenia. Po pierwsze, rusza już z kopyta, co pewnie zauważyliście, być może sezon turystyczny, to znaczy widzę, że coraz więcej jest osób zainteresowanych zwiedzaniem nie tylko Londynu, ale mnie oczywiście zwiedzanie Londynu najbardziej interesuje. Dostaję sporo zapytań na temat zwiedzania, także bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. Jeżeli wiecie, planujecie, nie wiem, przyjechać na weekend, odwiedzić znajomych, rodzinę tutaj w Londynie albo po prostu wybrać się, żeby pozwiedzać, zapraszam serdecznie. W opisie odcinka będzie podany adres e-mail, na który możecie do mnie pisać. To nie musi być żadna konkretna data jeszcze. Jeżeli nawet nie wiecie kiedy, po prostu planujecie albo sobie gdybacie, może by pojechać, zapraszam do kontaktu. Z przyjemnością Wam coś podpowiem, pomogę to zorganizować. No i oczywiście oprowadzę Was po moim kochanym mieście. Serdecznie zachęcam Was również przy okazji, jak już wyjeżdżać i podróżować, to oczywiście jak zawsze do nauki języków obcych. Szkoła językowa DB School i konto na Instagramie Niderlandzki z przytupem. Świetna okazja, by podszkolić swój język niderlandzki, na przykład przed wycieczką do cudownego Amsterdamu. Oraz wspaniały nauczyciel języka angielskiego, do którego również adres znajdziecie w opisie odcinka. Jeżeli macie ochotę podszkolić swój angielski, głównie w konwersacjach, to zapraszam serdecznie do kontaktu z nim. Naprawdę polecam. Na hasło Wyspa Historii 10% zniżki na lekcję, także polecam gorąco. I moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Do zobaczenia. Pa!